Jako przedstawiciela portalu WspolneRazem, który to przeprowadzał kilka akcji razem z Młodzieżową Radą, mogę powiedzieć, że to była niesamowita współpraca. Nawzajem żeśmy się uczyli, ale nie ukrywam, że my żeśmy też bardzo dużo uczyli się od młodzieży po to, żeby nawiązywać kontakty, po to, żeby po prostu ze sobą prowadzić dialog. Co bardzo dla mnie jest istotne, to to, żeby wzmocnić rady szkoły, znaczy chodzi o uczniowskie rady szkoły i sądzę, że tu był bardzo ważny etap, który Młodzieżowa Rada rozpoczęła poprzez nauczyciela z klasą, poprzez Patrycję, przez akcję dla Patrycji i to też zaczęło działać. Tu był takie słabe ogniwo, bo uważam, że zarówno Rada Pedagogiczna, jak i młodzież, jak i rodzice powinni ze sobą współpracować. Michał usiadł ze mną i mówi: Piotr, już nie starcza mi czasu, już mi nie starcza energii, niedługo mam maturę, tak? Już nie mogę. I wtedy zauważyłem, że było takie chwile zwątpienia. Chwilę żeśmy porozmawiali, na drugi dzień już było inaczej. Mało jest ludzi kreatywnych. Ja zarządzam korporacją w Polsce niemiecką i muszę powiedzieć, że brakuje kreatywności, nawet już na tych poziomach biznesowych. A tutaj była kreatywność i to było to niesamowite, tak? Co chciałbym jeszcze dodać? Mam córkę w wieku 15 lat i mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie też w Młodzieżowej Radzie Gminy Piaseczno.